Cześć, dzisiaj chciałem zaprezentować R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti od Palita, model Dual, Dual osiem gigabajtów. Tak on wygląda. Już sobie dzień na nim pokopałem, więc, e, musiałem go tutaj wyciągnąć z koparki. Czyli dobra. Tak wygląda on od przodu. Tak wygląda z dołu. Tutaj mamy front. O dziwo, żadnej zatyczki nie było. Tu mamy tył zabudowany. No i backplate. Oczywiście przewiew bardzo fajny, aczkolwiek pociąg temperaturowy może się robić. Eee, I góra, jedna wtyczka. Taki mocno plastikowy jest ten, ten plastik taki tutaj jest taki trochę nie za fajny, z tyłu taki ala szczotkowany. Lekka jest, przede wszystkim lekka jest, nawet widać drugą stronę, że tak powiem, przez radiator. E, naprawdę leciutka. Dobra, wrzucamy do bazy e, i będziemy testować, jak ona chodzi, jak ona działa. Dobra, mamy ją, już chodzi. Zobaczcie, tutaj jest ledzik. U mnie akurat się świeci na, na biało, tam z tego co widziałem na różnych jakichś tam zdjęciach i tak dalej, i tak dalej. To są jakieś tam różne kolory, nie wiem jaka to jest kwestia, nie, nie sprawdzałem tego, nie interesowałem się tym. Wiatraczki kręcą. I teraz mamy ustawienia stokowe na stoku trzydzieści sześć sześćdziesiąt pięć. I teraz tak, podkreślam, że te wartości, które tutaj wbijam, czyli minus pięćset i dwa czterysta, to są ustawienia po prostu celem porównania do innych kart, ponieważ wszystkie na początku tak odpalałem na takich ustawieniach, więc nie są to tak de facto ustawienia, na których ja puszczam swoje trzydzieści sześćdziesiąt Ti. Zaraz zrobimy to tym razem, zrobię to po bożemu, czyli dorzucę już normalnie, dorzucę już normalnie normalne O C i zobaczymy, jak to będzie szło. Ok, co tu mamy? Oczywiście na N B Minerze, później jeszcze przełączymy na T-Rexa już, żeby też było, że tak powiem, prawilnie. Już dzień pokopałem na tej karcie, fajnie chodziła, nic się z nią nie działo. Aczkolwiek tutaj była pewna rzecz, która mnie troszeczkę, e, że tak powiem, zasmuciła. E, no i zaraz Wam pokażę. No po, cóż, poczekamy jeszcze jedną rameczkę, aż przeskoczy.
czterdzieści dwa pięćdziesiąt sześć. No i powiem Wam tak, no nie ma co, nie ma co tutaj e, ukrywać, ona tam podchodzi po czterdzieści dwa z hakiem czterdzieści trzy, czyli słabo jak na trzydzieści sześć, ale, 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 ale e, na tych samych ustawieniach wszystkie karty no, na spokojnie wychodziły tam na te czterdzieści cztery osiem, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć z hakiem. E, tak jak mówię, tutaj zaraz będziemy dawać tysiąc czterysta, e, dwa tysiące czterysta i każda karta dotychczas chodziła na sto trzydzieści, tą, którą mieliśmy, że tak powiem, e, chęć porównywać. A ta, tak naprawdę, ta karta, ona lubi prąd. Ona lubi prąd, bo wiadomo, że e, nikt nie daje power limit. Ja akurat daję, tak? Ja akurat obcinam swoje karty na sto trzydzieści e, i, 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 że tak powiem, nie widzę jakichś tam przeciwwskazań, dlaczego nie, ponieważ karty chodzą równo i nie przeżerają, że tak powiem, e, tego prądu. E, czterdzieści dwa sześćdziesiąt trzy. No dawaj, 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 dawaj. czterdzieści trzy siedemdziesiąt. Musimy jeszcze chwilkę trzeba będzie poczekać. czterdzieści cztery. No widzicie, no tak podchodzi pod czterdzieści cztery. No być może akurat to jest ta karta, tą, tą kartę, ee, tą kartę, że tak powiem. Kiedyś się pochwaliłem, że miałem wszystkie trzydzieści sześćdziesiąt Ti poza, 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 poza P N Y i właśnie nie miałem tej karty. I teraz dlatego <laughs> kupiłem tą akurat, bo chciałem kupić jedną kartę do siebie, kolejną kartę do koparki e, i przy okazji ją sprawdzić. Być, być może kwestia karty, ale nie mam porównania. No bynajmniej nie dobija, no widzicie, akurat nie chcę na, na N B Minerze, nie chcę podbić. E, I teraz tak, zrobimy ustawienia prawilne, czyli tysiąc czterysta, dwa tysiące czterysta, zdejmiemy power limit, w ogóle mm, ładujemy i zobaczymy, co się będzie działo.
Aha, właśnie, temperaturki na siedemdziesięciu procentach pięćdziesiąt stopni. Powiem Wam, że w koparce naprawdę fajnie się zachowywała, bo ona tak za bardzo nie chciała już później podciągać temperatury tej pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa i tak już za bardzo nie, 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 nie ciągnęła, że tak powiem, do góry. Więc no można powiedzieć, że temperatury ona trzyma takie całkiem spoko, jak na taką kartę. Mówię, ona przede wszystkim jest lekka, więc nie ma tam nie wiadomo ile żelaza upakowane. Radiator ma dosyć gęste, znaczy dosyć rzadkie właśnie ożebrowanie, w związku z tym no temperaturę też jakoś odprowadza. No i mamy, tak, no czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt trzy, ono tam na spokojnie te zaraz czterdzieści pięć nam pyknie. Ok, i zapakujemy, zapakujemy zaraz jedną rameczkę i ładujemy na szybko T-Rexa. Także tak, no widać efektywność watowa, tak? No, ludzie twierdzą, że nie powinno się ograniczać temperatury, nie blokować, no ale proszę, no trzysta dwanaście, trzysta trzydzieści. Eee, ja obcinam, że tak powiem, mamy czterdzieści cztery siedemdziesiąt dziewięć. Ja obcinam e, zawsze, e, każdy mówi, że to jest źle, ale ja obcinam i, i karty idą na te czterdzieści pięć i prądu, że tak powiem, mi nie przeżera. Mm, hmm, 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 hmm. Dobra, zobaczmy, co mamy z T-Rexa. Co mamy T-Rexa, co mamy... Dobra, tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, niech się przełączy. W międzyczasie jeszcze raz ją pokażmy. No, plastik taki całkiem, całkiem plastikowa. Takie, no, oj. Taka bez polotu w sumie ta karta. Tutaj no dali trochę, dali tego ledzika, żeby to jakoś wyglądało troszeczkę, ale taka, mówię, jakaś taka ani, ani taka, ani źle wyglądająca, ani dobrze, jakoś taka, taka sobie po prostu. Nie jaram się nią, że tak powiem. Jeżeli oczywiście wygląd karty dla kogoś ma znaczenie. Ja tam lubię ładne rzeczy, więc, więc fajnie, jak karta też wygląda elegancko, mimo tego, że teoretycznie powinna siedzieć w budzie zamknięta. Mało co powinno być ją widać, więc bynajmniej tak, tak to zazwyczaj wygląda. O, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery.
Robi, no, ro, no robi na spokojnie, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć wyciąga na spokojnie i na N B, i na T-Rexie, aczkolwiek jak się jej wbije więcej na pamięć niż dwa czterysta, to ona troszeczkę zaczyna z-, zwalniać, tak? Delikatniej, e, spada hash rate, bynajmniej tej karcie. Ja już tam sobie testowałem, mówię, na dwa czterysta pięćdziesiąt już delikatnie ją spowalniało, e, więc można powiedzieć, że na tych, na tych pamięciach bynajmniej ta karta, e, za bardzo, za bardzo więcej nie uciągnie. E, no bo tak, no powiedzmy niektórzy wbijają dwa pięćset, no ale na dwa pięćset ta karta gubi jakieś tam dwa hasze, e, około. No i tak jak mówię, wcześniej porównywałem karty, mm, no spójrzcie, no bez power limitu czterdzieści pięć idzie, ale przycinając na sto trzydzieści, tak jak ja mam przycięte u siebie, e, no zwolni, tak? Zwolni, zwolni, czyli macie czterdzieści pięć sześćdziesiąt na T-Rexie, leci czterdzieści cztery siedemdziesiąt pięć. Dobra, wrzucimy jeszcze jedno okienko, zobaczymy, e, co nam się pokaże. Widzicie? Leci w dół. Leci w dół, czyli po prostu ta karta jest fajna, temperatury są spoko, e, wygląda jak cię mogę, mu-, bez szału, ale no lubi prąd, tak? Lubi prąd, więc wychodzi trochę mniej ekonomicznie niż, e, inne modele, e, które, które mam, które sprawdzałem. Także wybór należy do Was. Uważam, że karta jest ok, aczkolwiek, e, lubi jakieś tam jedno okienko z panela fotowoltaicznego, żeby nadrobić te straty. No to takie, no niby nic, no ale spójrzcie, no trzysta, trzysta dwadzieścia cztery, więc efektywność jest taka sobie tak naprawdę. Eee, no szału nie ma, że tak powiem, jeżeli chodzi o prąd, tak? Powinna, e, powinna, spójrzcie, czterdzieści dwa megahasze na stu trzydziestu, e, na stu trzydziestu watach, tak? Czyli bynajmniej hajwosowskich tak zwanych watach. Przy temperaturze pięćdziesiąt dwa stopnie, temperatura jest, e, w porządku. Ona naprawdę nie chce za bardzo już później podciągać tej temperatury do góry. Już nie jest tak, że, e, wsadzimy ją w ramkę i ona zaraz będzie miała pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem. Ona tak staje pięćdziesiąt dwa, e, pięćdziesiąt cztery maksymalnie. Ja generalnie ustawiłem sobie w koparce na pięćdziesiąt pięć stopni, e, na autofanie, e, więc ona tam sobie chodziła na pięćdziesiąt kilka, sześćdziesiąt kilka stopni, w zależności od tego, czy, e, czy akurat tam powiedzmy, mm, nie wiem, okno nie było uchylone czy coś, bynajmniej przy zamkniętym oknie przy dwudziestu trzech stopniach ona, e, całkiem spoko trzyma tę temperaturę, więc cóż, prądolubna, ale też, ale o, teraz akurat ją przydławiło troszeczkę, o, waha się delikatnie.
Ale mówię, no lubi prąd, wygląda, kopie, chodzi. Po jednej dobie nie było żadnych problemów, także cóż, czy mogę polecić? No chyba tak, no, no, no mogłaby te pięć wacików mniej wciągać i byłoby super, moim zdaniem. Także nic, trzymajcie się, hej.